Dzień dobry Państwu. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Będziemy dzisiaj prowadzić szkolenie w zakresie dowodów osobistych, wydawania prawidłowego procesu realizacji zadań w rejestrze dowodów osobistych. W zakresie materiału również omówimy nowość, którą mamy już drugi miesiąc, drugi miesiąc obsługujemy, czyli moduł zgłoszeń. Jeżeli osoba składa wniosek o wydanie dowodu osobistego i posiada decyzję o posiadanym obywatelstwie, to czy oryginał decyzji pozostaje w aktach? Nie, nie ma potrzeby doręczania oryginału decyzji. Wy jako urzędnik weryfikujecie to obywatelstwo i odpowiednią notatkę w adnotacjach urzędowych sporządzacie bez, bez konieczności brania tej decyzji. Właścicielem tej decyzji jest osoba, której to dotyczy.